Ok, hej, Daniel z tej strony. Z Agatą pokażemy przejście półgardy, kiedy e, jesteśmy już dosyć wysoko ułożeni, czyli nie jesteśmy z kolanem w środku, a nasze kolano już zaszło za nogi Agaty, z tym, że jest podłożona noga. W tym momencie będzie mi ciężko przysiąść biodrem na moje pięcie i będę za każdym razem wychylany w przód. Przez to mi jest ciężko balansować i utrzymać środek ciężkości w odpowiednim miejscu. Jedną z opcji jest wykonanie backstepa na drugą stronę i sobie teraz to zrobimy. Wykonujemy to w następujący sposób. Super opcją jest kontrola tej ręki, ponieważ Agacie mocno zależy na schowaniu jej i podejściu do środka i wychylaniu mnie w przód. Więc ja będę mógł się zaprzeć, trzymając rękę przed sobą. Ten uchwyt utrudnia Agacie pójście na łokieć, żeby pójść bardziej underhookiem, podchwytem do moich bioder i zbliżać się głową do mojej, do mojej klatki piersiowej, do mojego torsu. Uchwyt obojętnie, zdecydowanie łatwiej mi jest w ten sposób, ze względu, że łatwiej jest mi blokować mój łokieć. Tutaj moja ręka się częściej zgina w tej pozycji, więc odwracam sobie. Równie dobrze mogę chwycić za materiał. Przytrzymuję i dodaję sobie uchwyt za kołnierz. On nie musi być na szyi. Jeżeli mam ułożone na szyi, to jest łatwiej docisnąć osobę, ale ten uchwyt może mi się zsunąć. Więc można troszeczkę głębiej sobie poprawić, żeby najść bardziej na szyję. Mamy poczucie mniejszej kontroli, ale nie łatwiej nam jest ją utrzymać. Teraz z tej pozycji dosuwam się kolanem do kolana. To jest dosyć ważne, żebym nie robił od razu backstepa w ten sposób, bo mogę zostać przechwycony nogą. Z tej pozycji więc zbliżam kolano do kolana. Tu i zachodzę moim śródstopiem na zgięcie. I teraz podpierając się na ręce jednej i drugiej, podchodzę biodrem wyżej. Mamy kilka stąd opcji, pokażę moją, którą najlep- w której najlepiej się czuję. Schodzę na drugą stronę, ale tylko staram się na moment jak najbardziej odejść moim biodrem od bioder Agaty. To Agacie zależy na tym, żeby mnie cały czas ściągać do siebie. Mi zależy na tym, żeby jej rękę otwierać. I otwieram biodrem, odsuwając się. Jak to zrobiłem, robi się przestrzeń pod pachą.
Umieszczam tutaj dłoń. Najczęściej kładę się na pięści, podpieram. Jest mi po prostu wygodniej. Może być dłoń, ja kładę pięść. I od razu z, te, z tej pięści, podpierając się, zastawiam nogę z tyłu, wracam. Ale bardzo szybko podchodzę głową do głowy. Jeżeli zrobię to zbyt wolno i niedokładnie, Agata puści i sama złapie podchwyt. I wszystko stracę i zaczynamy całą zabawę od nowa. Dlatego też po wycofaniu się, jak umieszczę rękę do środka, od razu idę głową blisko. Wracam. Teraz z tej pozycji chciałoby się z-, złapać nachwytem rękę. I to jest bardzo dobry sposób. Zdecydowanie jednak lepiej mi jest kontynuować przejście, jeżeli pójdę do podchwytu. Nie muszę podtrzymywać ręki za triceps. Wystarczy, że położę dłoń tak, że jestem swoim przedramieniem tuż przy łokciu. Nie na przedramieniu, ale na tricepsie. Tu. Już to utrudni zupełnie schowanie ręki. Jestem tu blisko. Z tej pozycji mógłbym zsuwać się biodrem i wyciągać stopę, ale czasami czuję, że jak ktoś dobrze złapie tymi nogami, zacznie rotować mnie kolanami na drugą stronę. Dlatego też podchodzę kolanem do ciała, dosuwam drugą nogę i z tej pozycji unoszę biodra. Raz. Idę w ćwierć dosiad. Stąd jestem w podwójnym podchwycie, więc ciężko będzie odzyskać gardę. Pracuję rękami, łapię jedną i drugą za głowę. Nachodzę śródstopiem, otwieram i idę do dosiadu. Jesteśmy w półgardzie z zmieniętym kolanem. Przytrzymuję rękę, kontroluję kołnierz. Kolano do kolana, za, zachodzę, zakraczam. Biodrem troszkę wyżej, odsuwam się i rękę umieszczam albo pięścią, albo dłonią do środka. Głową blisko, wracam. Dłoń przy łokciu. Kolano zbliżam do nogi, unoszę biodra, idę do ćwierć dosiadu. Otwieram, kontroluję, klatką nachodzę na nos i uwalniam.